Ja, det som gick du vet att det man kan inte vara sådär. Ja, man kan inte vara sådär. Åh, det skulle vara aldrig vara sådär. Ja, man vet inte med det livet ändå. Ja. Och ja, det kanske
Masło orzechowe.
Tym bardziej. Co?
Turlaj Dropsa.
No muszę więcej żreć, bo zamiast do góry to w dół mi trochę. Uspokój się.
Dobra, spróbuję.
20 minutes later.
No ale były właśnie przy okazji czyszczenia różnych rzeczy taka parownica, że pod ciśnieniem masz parę. No i mówię, a ty, fajne to. No i tak już z Patrycją siedzieliśmy, zaczęliśmy kombinować. W końcu ona tam zrobiła trochę research wokół tego i mówi, dobra, kupujemy. No i jak takie stare dziady siedzieliśmy i sprawdzaliśmy, który model, a to takie funkcje, a to się nagrzewa w tyle, a to ma taką moc, a to tamto, a tamto, a to mogło dojść do jakiejkolwiek spiny pomiędzy mniej więcej prowadzonym przez
Jeszcze gdy chodziłem do podstawówki, to był tam taki Paweł i ja jechałem na rowerze i go spotkałem i a potem jeszcze pojechałem do Biedronki na lody i
Miau, miau, co mogę dla ciebie zrobić? Ichi, ni, san,
Dobra, nieważne.
No, dobra.
Dodajmy do tego, że ja jadłem i łososia, i schabowe, i pierogi, jajecznicę na boczku, mięsko robione z piekarnika, parownica. Sprawdźmy co w maku, może se zamówmy to, no.
No i dobrze, żegnamy.
Na razie. Pa.
Elo.